No trudno, zdarza się, no sami wiecie, jak to jest, nie można cały dzień nagrywać, bo to by było. No, więc dzisiaj pokażę wam taki odcinek. Jakie są typy wakacji? To do muzyczka. No, więc jak chcecie wiedzieć, jakie są typy, to zapraszam. Pierwszy typ osoby to jest, kiedy idzie na zakupy przez całe wakacje. I kupuje ciuchy, a we wrześniu okazuje się, że pokazuje te ciuchy i się chwali wszystkim. Drugi typ osoby, kiedy ktoś nagrywa na YouTube i chodzi obok kogoś, musi mu powiedzieć cześć, choć ma dopiero 5 subskrypcji. Trzeci typ osoby, czwarty typ osoby to jest, trzeci typ osoby to jest, kiedy ktoś podróżuje, że nie jest w jednym miejscu, tylko jest w kilku. No, na przykład w Ustrzykach, potem w Wejherowie, potem w Zielonej Górze, potem w Zakopanem, potem za granicą. <coughs> Piękne. Czwarty typ osoby to jest, kiedy osoba mówi każdemu, co ma robić. To jest masakra. Mała scenka. Robisz to przez te wakacje, a ty to, a ty ani się waż nigdzie nic. Ty robisz to, ty to, ty się nie odzywaj. Rozumiesz? Jeśli coś powiesz nie tak, to jest masakra na cały dzień. I ostatni, piąty typ osoby, który uwielbiam ten typ. Chciałabym nim być. Ponieważ cały dzień umawia się z koleżankami, chodzi na spacery, z kuzynkami, siostrami, z wszystkimi i dopiero wieczorem wraca do domu. Gadają cały czas. Przez tydzień byłam taką osobą, ale potem już nie mogłam. Musiałam wrócić, że cały czas wakacjonuję i że mój typ to jest, że jadę za granicę cały czas. Czasami w Zakopanem, czasami w Wejherowie, czasami chciałabym być wszędzie w jednym